Co tak naprawdę dzieje się, gdy przekraczamy próg życia? To pytanie dręczy ludzkość od tysięcy lat. Niedawno jednak głęboko skrywana tajemnica wypłynęła na światło dzienne prosto z najpilniej strzeżonych archiwów Watykanu, ujawniona przez papieża Franciszka. Według doniesień istnieje manuskrypt, który z niezwykłą szczegółowością opisuje to, co czeka nas po śmierci. Ta wiedza, utrzymywana w absolutnej tajemnicy, teraz wychodzi na jaw, by wstrząsnąć naszymi wyobrażeniami o zaświatach. Ale dlaczego ta mądrość była ukrywana przez tak długi czas? Jakie skutki może wywrzeć na nasze rozumienie życia i wszechświata? Wyobraź sobie tekst tak doniosły, że musiał być chroniony przez wieki. Nie tylko ujawnia, co dzieje się po ostatnim oddechu, ale również szczegółowo opisuje etapy, przez które przechodzi nasza świadomość, opuszczając ciało fizyczne. Dlaczego Watykan trzymał te informacje z dala od opinii publicznej? Czy to próba ochrony nas przed trudnymi prawdami? Czy może kryje się za tym coś jeszcze głębszego i bardziej niepokojącego o samej istocie śmierci? Te refleksje to dopiero początek podróży, która może całkowicie odmienić twoje spojrzenie na istnienie. A co, jeśli śmierć nie jest definitywnym końcem, ale niezwykłą przemianą rządzoną przez uniwersalne prawa duchowe? W rewolucyjnym podejściu papież Franciszek sugeruje, że manuskrypt zawiera sekrety, których Kościół nigdy nie odważył się ujawnić. Te tajemnice, co zaskakujące, mogą być głęboko związane z wyborami, które podejmujesz już dziś. Co więcej, mogą wyjaśnić, jak każda decyzja wpływa na sposób, w jaki doświadczymy następnego etapu naszej egzystencji. Każdy z nas prędzej czy później zmierzy się z tym momentem. Ale ilu z nas jest naprawdę przygotowanych, by zrozumieć, co dzieje się później? Słysząc o tym manuskrypcie po raz pierwszy, zadaj sobie pytanie, czy podważy on wszystko, w co wierzysz o życiu i śmierci? Czy nasze lęki były podsycane przez brak wiedzy, czy, co gorsza, przez celowe ukrywanie prawdy? Każda strona zdaje się odsłaniać nieznany wymiar, który tylko nieliczni odważyli się zgłębić. Papież Franciszek opisał jego treść jako klucz do wieczności. Ale co oznacza ten klucz? Być może nadszedł czas, by przekroczyć te metaforyczne drzwi i stawić czoła temu, co znajduje się po drugiej stronie. Wpływ tej wiedzy może nie tylko podważyć osobiste przekonania, ale także zaoferować zupełnie nową wizję wszechświata i życia. Zastanawiając się nad tym, pomyśl, co te rewelacje mogą znaczyć dla twojej drogi. Są prawdy, które zmieniają wszystko. Są tajemnice, które przekształcają. I jest chwila, w której każdy z nas zadaje sobie pytanie, czy jesteśmy gotowi zmierzyć się z nieznanym? Jeśli tak, co zrobimy, odkrywając tę rzeczywistość? Myśl, że ja zanika po ostatnim oddechu, jednocześnie przeraża i fascynuje. Ale co, jeśli istnieją portale prowadzące naszą świadomość do niewyobrażalnych miejsc? Wyobraź sobie teraz duchowego przewodnika, który nie tylko przynosi pocieszenie żyjącym, ale także prowadzi tych, którzy przekraczają granice między tym życiem a kolejnym rozdziałem. Bardo Thodol, stworzony przez legendarnego guru Rinpoche, to coś więcej niż prosty tekst o śmierci.
Jest to głęboka mapa etapów przejścia, przez które przechodzi świadomość po odejściu z ciała. Chociaż jego korzenie tkwią w buddyzmie tybetańskim, jego przesłania rezonują z uniwersalnymi zasadami, z których wiele zostało ukrytych lub zignorowanych w historii chrześcijaństwa. Stajemy przed wyjątkową szansą połączyć tradycje, zgłębić ich podobieństwa i odkryć ukryte prawdy, które mogą na nowo zdefiniować nasze pojmowanie istnienia. Jeśli jest coś, co łączy nas wszystkich, to pewność, że pewnego dnia spotkamy się z nieznanym. Prawdziwe pytanie brzmi, czy jesteś gotowy odkryć, co czeka dalej? Czy to możliwe, że te nauki zostały uciszone właśnie dlatego, że ujawniają prawdy zdolne uwolnić ludzkiego ducha z kajdan strachu i niewiedzy? W chrześcijaństwie istnieją dyskretne odniesienia do stanu przejściowego duszy, szczególnie w fragmentach dotyczących ostatecznego sądu i zmartwychwstania. Padmasambhava ze swoją nieskończoną mądrością postrzegał ten okres jako wyjątkową okazję. Moment, w którym umysł, uwolniony od ograniczeń ciała, otwiera się na ostateczną esencję. Podobnie Jezus Chrystus w ukrytych przesłaniach zawartych w Ewangeliach apokryficznych oraz fragmentach wyłączonych z Biblii sugeruje bezpośrednie połączenie między człowiekiem a boskością, które przekracza śmierć. Czy te duchowe tradycje, rozdzielone przez kultury i wieki, wskazują na tę samą transcendentną tajemnicę? Stworzenie. Bardo Thodol przez Padmasambhawę miało na celu przygotowanie dusz na moment śmierci, pomagając im rozpoznać czyste światło, które objawia się jako wyraz boskiego umysłu. W chrześcijaństwie to światło jest często utożsamiane z obecnością Boga. Obie tradycje dzielą ten sam ideał. Uwolnienie duszy od cieni strachu i prowadzenie jej do wyższego stanu świadomości. Ta idea rezonuje również z chrześcijańskim przesłaniem, że prawda was wyzwoli, prawda, która przekracza dogmaty i dociera do sedna istnienia. Jednak najbardziej intrygujące jest to, że wiele z tych nauk, zarówno w chrześcijaństwie, jak i w innych tradycjach, zostało celowo ukrytych. Dlaczego tak się stało? Być może dlatego, że odkrycie tego, co dzieje się po śmierci, nie tylko uwalnia nas od strachu, ale także osłabia kontrolę sprawowaną przez struktury religijne i społeczne. Podobnie jak Bardo Thodol podważył zakorzenione wierzenia w Tybecie, te ukryte chrześcijańskie nauki mogłyby zrewolucjonizować nasze rozumienie życia, śmierci i wieczności. Czy jesteśmy gotowi, by przekroczyć ten portal i stawić czoła tajemnicy w całej jej pełni? Stany opisane w Bardo Thodol oferują głębokie spojrzenie na podróż duszy po śmierci, doświadczenie, które znajduje rezonans w różnych tradycjach duchowych, w tym chrześcijaństwie, choć w odmiennych formach. W pierwszym stanie, znanym jako Bardo Chikai, ma miejsce kluczowy moment, gdy dusza opuszcza ciało fizyczne i spotyka się z pierwotnym światłem.
To światło opisywane jest jako absolutna manifestacja boskiego umysłu, czysta i pozbawiona dualizmów. W chrześcijaństwie wyraźnie koresponduje z ideą światła wiecznego lub spotkania z Bogiem po śmierci. Ilu z nas jest gotowych, by rozpoznać to światło jako istotną część naszej istoty? Bardo Chikhai. Dusza ma wyjątkową okazję, by osiągnąć pełne wyzwolenie. Stan, który buddyzm nazywa nirwaną, a w chrześcijaństwie mógłby być porównany do pełnej jedności z Bogiem. Jednak to rozpoznanie nie jest automatyczne. Intensywność światła może onieśmielić tych, którzy nie są przygotowani, oddalając duszę od możliwości odkupienia. Strach i przywiązanie do świata materialnego to bariery, które nie tylko oddzielają duszę od światła, ale również odzwierciedlają chrześcijańskie pojęcie grzechu jako oddzielenia od Boga. To połączenie rodzi fascynujące pytanie, czy doświadczenia opisane w Satem Bardo mogą być uniwersalnym przedstawieniem tego samego duchowego fenomenu. Podróż trwa dalej w czuł. Bardo Shid, gdzie dusza wkracza w stan intensywnych projekcji mentalnych. Wszystko, co było tłumione, czego się obawiano lub pożądano za życia, wyłania się w symbolicznych formach. Wizje spokojne, które mogą być kojarzone z aniołami w chrześcijaństwie, odzwierciedlają wyższe aspekty świadomości. Z kolei wizje przerażające, opisywane jako gniewne manifestacje w buddyzmie tybetańskim, można porównać do chrześcijańskiego konceptu prób duchowych lub nawet metaforycznego obrazu piekła. Te paralele między Bardo Thodol a wierzeniami chrześcijańskimi nie tylko sugerują istnienie wspólnych uniwersalnych prawd, ale również podważają nasze zdolności postrzegania śmierci jako czegoś więcej niż końca. To zaproszenie do ponownego przemyślenia naszego strachu przed nieznanym i zaakceptowania możliwości istnienia przeznaczenia poza ludzkim zrozumieniem. Obie tradycje duchowe zgadzają się w jednym kluczowym punkcie. Wizje doświadczane przez duszę nie są zewnętrznymi bytami, lecz wewnętrznymi projekcjami umysłu odzwierciedlającymi jej stan duchowy. W tym kontekście praktyka duchowa staje się niezbędna. Bardo Thodol uczy rozpoznawania zarówno jasnego światła, jak i wizji jako wewnętrznych aspektów umysłu, rozpuszczając strach i przywiązania. W chrześcijaństwie podobnie kontemplacja i skrucha oczyszczają duszę, przygotowując ją na spotkanie z boskością. Obie tradycje podkreślają, że prawdziwe wyzwolenie zależy od zdolności przekroczenia iluzji stworzonych przez umysł. Jasne światło, opisywane w buddyzmie jako czysta esencja umysłu, znajduje swoje odbicie w chrześcijańskim przesłaniu, że Królestwo Boże jest w was. To zrozumienie pokazuje, że wyzwolenie jest dostępne dla każdego, kto poświęci się praktyce duchowej, nie będąc konceptem odległym.
Droga jednak jest wymagająca. Gniewne wizje, które reprezentują nieokiełznane aspekty psychiki, często wzbudzają strach i oddalają duszę od wyzwolenia. Ten opór, zakorzeniony w przywiązaniu i ignorancji, jest duchową walką uznawaną zarówno przez buddyzm, jak i chrześcijaństwo. Przygotowanie umysłu za życia poprzez medytację lub modlitwę jest kluczem do przezwyciężenia tych iluzji i przejścia przez Bardo z pełną świadomością. Bardo Thodol uczy nas, że boskie światło jest zawsze obecne, lecz to od nas zależy, czy je rozpoznamy. Największą przeszkodą na drodze do wyzwolenia nie jest samo światło, lecz nasza niezdolność do dostrzeżenia go jako części tego, kim jesteśmy. Bardo Chit strach działa jak bariera, tworząc iluzję oddzielenia i uniemożliwiając uznanie, że zarówno spokojne, jak i gniewne wizje są wewnętrznymi manifestacjami umysłu. Ta refleksja prowadzi nas do pytania, jak bardzo jesteśmy przygotowani na zmierzenie się z uniwersalnymi prawdami, czy to przez pryzmat buddyzmu tybetańskiego, czy chrześcijaństwa. Obie tradycje uczą nas, że istotne nie jest to, co widzimy, lecz jak interpretujemy i rozumiemy to, co znajduje się przed nami. Przywiązanie do przyjemnych wizji i lęk przed tymi niepokojącymi utrwalają cykl samsary. W chrześcijaństwie można to powiązać z ideą, że dusza, przywiązując się do ziemskich przyjemności lub obawiając się boskiego sądu, traci możliwość zbliżenia się do Boga. Zarówno w buddyzmie, jak i chrześcijaństwie kluczowe są wyrzeczenie się przywiązań i oddanie się prawdzie, aby osiągnąć wyzwolenie. Koncepcja shunyata, czyli pustki, w buddyzmie tybetańskim ujawnia, że wizje z Bardo Shid nie mają rzeczywistego istnienia. Są jak odbicia w lustrze, pozbawione własnej substancji. Dusza, która zrozumie tę pustkę, przezwycięża strach, przekształcając te doświadczenia w okazję do transcendencji. W chrześcijaństwie zrzucenie starego ja i pokora wobec stworzenia mogą być postrzegane jako równoległe do niezbędnego wyrzeczenia dla wyzwolenia. W obu przypadkach prawdziwym sprawdzianem jest przekroczenie iluzji i objęcie boskiego światła lub uniwersalnej prawdy. Gdy dusza nie potrafi się wyzwolić w Bardo Shid, wchodzi w Sidpa Bardo, charakteryzowane przez pragnienie ponownych narodzin. Tu wszystkie zgromadzone doświadczenia zbiegają się w decydującym momencie, wyborze nowego ciała. To pragnienie napędzane przez lęki, przywiązania i karmę odzwierciedla ciągłą walkę duszy o zerwanie z cyklem cierpienia. W chrześcijaństwie ta dynamika znajduje odzwierciedlenie w idei, że nasze wybory i działania kształtują nasz wieczny los, czy to w niebie, czy w czyśćcu, czy w piekle. W trakcie Sidpa Bardo dusza jest prowadzona przez karmiczne ślady poprzednich żywotów, przyciągana do przyszłych doświadczeń, które są zgodne z jej wewnętrznym stanem. Na przykład dusza opanowana przez strach może odrodzić się w warunkach zmuszających ją do zmierzenia się z tym uczuciem.
Te paralele między Bardo Thodol a chrześcijaństwem nie tylko sugerują zbieżność duchowych prawd, ale także kwestionują nasze rozumienie cyklu życia, śmierci i odrodzenia. Obie tradycje wskazują na jeden cel – przezwyciężenie cierpienia i osiągnięcie pełni istnienia. W chrześcijaństwie idea, że zbieramy to, co zasialiśmy, wzmacnia przekonanie, że nasze działania kształtują los duszy. Ta koncepcja podkreśla znaczenie duchowego przygotowania za życia, rozwijania umysłu i serca, aby mogły oprzeć się pułapkom nieświadomego odrodzenia. W Sidpa Bardo dusza staje w obliczu psychicznej burzy, gdzie pragnienia i przywiązania stają się nieodpartymi siłami, instynktownie kierując ją ku nowemu ciału. Mimo to Bardo Thodol oferuje ostatnią nadzieję. Zachowanie spokoju i oderwanie od przywiązań może przerwać cykl odrodzeń i umożliwić wyzwolenie. Ta idea znajduje odzwierciedlenie w chrześcijaństwie, które mówi o sądzie ostatecznym jako momencie wyboru wieczności u boku Boga. W obu tradycjach jasność umysłu i wiara są kluczowymi elementami pozwalającymi przezwyciężyć iluzje, które więżą nas w cierpieniu. Główne pytanie pozostaje, czy będziemy gotowi na tę decyzję w decydującym momencie. W Sidpa Bardo wybór kolejnego ciała przez duszę odzwierciedla nieprzerobione lekcje i lęki, z którymi należy się zmierzyć. Proces ten działa jak lustro, ukazując pragnienia i przywiązania wciąż obecne w duchu. W buddyzmie tybetańskim każde odrodzenie postrzegane jest jako szansa na duchową ewolucję, jednak ta szansa nie zawsze jest rozpoznawana. Wielu uwięzionych w swoich iluzjach powraca do warunków cierpienia. Ten koncept nie jest obcy chrześcijaństwu, gdzie życie postrzegane jest jako okres nauki, a każdy wybór niesie wieczne konsekwencje. Kluczowe pytanie brzmi, czy będziemy w stanie podejmować świadome wybory w obliczu nieznanego? Bardo Thodol uczy nas, że przygotowanie na ten moment zaczyna się teraz. Życie to nie tylko przerwa między narodzinami a śmiercią, lecz budowanie drogi do ostatecznej podróży. Podobnie jak w chrześcijaństwie, gdzie modlitwa i skrucha oczyszczają duszę, w buddyzmie tybetańskim medytacja nad śmiercią jest kluczową praktyką prowadzącą do oderwania od przywiązań. Zmierzenie się z lękami i pragnieniami za życia wzmacnia duszę, aby mogła stawić czoła iluzjom, które pojawiają się w chwili śmierci. Życie i śmierć są głęboko połączone. W buddyzmie tybetańskim cykl odrodzenia odzwierciedla nasze wybory i postrzeganie rzeczywistości. W chrześcijaństwie wolna wola czyni nas odpowiedzialnymi za nasz duchowy los. Przezwyciężenie przywiązań i iluzji prowadzi nas do stanu oświecenia lub wiecznej komunii z Bogiem. W Bardo Thodol doświadczenie to opisane jest jako zjednoczenie z jasnym światłem, gdzie nie ma już podziału ani stałej tożsamości. Bardo Thodol nie jest jedynie przewodnikiem po życiu pozagrobowym, lecz lustrem, które pozwala zrozumieć, kim naprawdę jesteśmy. Przypomina nam, że śmierć to portal do nowych początków, podobnie jak chrześcijaństwo obiecuje życie wieczne. Jak reflektował Rumi. Gdy umrzesz, tylko jedno pytanie będzie miało znaczenie: jak bardzo kochałeś?
To prowadzi nas do kluczowego punktu. Pełne życie oznacza kochać, odrywać się od przywiązań i przygotowywać na wielką tajemnicę. Bardo Thodol zachęca nas do kontemplacji śmierci i życia w pełni świadomie. Czy jesteśmy gotowi na tę ostateczną podróż? Czy jesteśmy przygotowani, by porzucić iluzję na temat naszej tożsamości? Pochłaniając te nauki, nie tylko przygotowujemy się na śmierć, ale uczymy się żyć w sposób autentyczny. Jeśli te treści poruszyły cię, podziel się nimi i zostaw swoje refleksje. Droga samopoznania staje się bogatsza, gdy jest dzielona z innymi.